Mecz dwudziestej dziewiątej kolejki czwartej Ligi Grupy Wielkopolskiej Południowej. Górnik Konin kontra Victoria Września. Mecz, który prawdopodobnie zadecyduje o tym, kto zostanie mistrzem czwartej ligi w tym sezonie. Prawdopodobnie rozstrzygnie się to, kto, zdoby, kto zdobędzie mistrzostwo czwartej ligi, kto będzie mógł rywalizować w barażach o Ligę trzecią. Rozpoczynamy. Matuszek. Jest tam Maciej Matuszek, wychodzi Jaskulski, Matuszek uderza piłkę Matuszek i jest rzut karny dla Wiktorii Września. Tak decyduje sędzia Michał Waskowski, że faulował tam Łukasz Jaskulski Macieja Matuszaka. Ustawia piłkę Maciej Lisiecki. Lisiecki. Lisiecki nie trafia Maciej Lisiecki, no niewiarygodna sytuacja w tym momencie w Koninie. Ostatecznie już odgrywają tą akcję Koninianie. Augustyniak. Augustyniak, indywidualnej akcji, przewraca się Mateusz Augustyniak i jest rzut karny dla Górnika Konin. Mateusz Augustyniak wywalczył jedenastkę dla Górnika Konin. Niesamowity zwrot akcji tutaj w meczu w Koninie. jeden do zera, Górnik Konin obejmuje prowadzenie po rzucie karnym. Biało-niebiescy prowadzą w tym spotkaniu jeden do zera. Wywalczony rzut karny przez Mateusza Augustyniaka. Łukasz Pietrzak, zagranie w pole karne, jest tam Lisiecki. Lisiecki dogrywa jeszcze przed pole karne Lisia Jaskulski, no fatalny błąd bramkarza Górnika Konin. Wypuszcza piłkę z rąk Łukasz Jaskolski i dobija ją do siatki z najbliższej odległości Mateusz Gosiaszek. Krzyżanowski, daleki przerzut na prawą flankę, jest tam Mateusz Augustyniak. Augustyniak. Rojewski w pole karne, jest tam Adamczewski, uderza Maciej Adamczewski, jest gol dla Górnika Konin, dwa do jednego, biało-niebiescy znów obejmują prowadzenie, Maciej Adamczewski strzelcem drugiego gola dla Górnika Konin, świetne dośrodkowanie Macieja Rojewskiego. Powitany teraz brawami na boisku Łukasz Pietrzak, no zobaczymy, jak będzie prezentował się po tej długiej przerwie. Skrzydłowy Górnika Konin to był taki motor napędowy w rundzie jesiennej Górnika. Po tej kontuzji biało-niebiescy na pewno prezentowali się o wiele gorzej, tymczasem atakuje Górnik Konin, dogranie w pole karne, jest tutaj Adamczewski, ma dużo czasu, Adamczewski strzela, Maciej Adamczewski, jest! Bramka dla Górnika Konin, jednak nie, jednak sędzia Michał Waskowski uznaje, że bramki nie było, no to tak wydawało mi się, że ręką zagrywał tam jeden z piłkarzy Wiktorii Września. I w tym momencie sędzia Michał Waskowski kończy to spotkanie. Górnik Konin pokonuje Wiktorię Września dwa do jednego i na kolejkę przed końcem sezonu jest liderem czwartej ligi.